Witajcie, mam pewien lęk. Gdy tylko widzę ciemność, to natychmiast mdleję. Nie zawsze tak miałem, stało się to kilka lat temu. Przeglądałem wtedy internet i natknąłem się na pewien challenge, który mnie zainteresował. Polegał on na spędzeniu całej nocy w lesie. Zapytałem się o pozwolenie rodziców, jednak oni nie pozwolili mi. Więc wtedy wpadłem na pomysł, że wymknę się w nocy z domu i udam się sam do tego lasu. Zrobiłem to, jednak im bardziej zagłębiałem się w las, tym bardziej się bałem. W pewnym momencie zauważyłem, że coś się rusza w krzakach. Przestraszyłem się mocno, ale jakoś udało mi się zebrać w sobie odwagę i podszedłem do nich. W krzakach zauważyłem wielką stopę. Patrzył się on na mnie swoimi wielkimi czerwonymi oczami. Natychmiast zacząłem uciekać i podczas ucieczki wskoczyłem do jeziora, aby go zgubić. Udało mi się go zgubić, jednak wtedy zobaczyłem, co jest za mną. Za mną stał olbrzymi potwór z Loch Ness. Wybiegłem na brzeg i natychmiast zacząłem uciekać w stronę domu. Wskoczyłem przez otwarte okno i natychmiast zemdlałem. Od tamtej pory właśnie, zawsze gdy zobaczę ciemność bądź las, mdleję. Nie wiem, czy kiedyś uda mi się pokonać mój lęk. Ale przynajmniej nie mam problemów z zasypianiem. W końcu zawsze gdy gaszę światło, od razu zasypiam, bądź raczej mdleję. A wy mieliście kiedyś jakieś niezwykłe historie? Jeśli tak, napiszcie je w komentarzach.